Zostały wyciągnięte. Na chwilę obecną ten przepust i, i światło pod tym mostem jest większe, no ale tak jak powiedziałem, nie wiemy, na ile to może wszystko wystarczyć. I na chwilę jeszcze wrócę do Pokrzywnej jedenaście, bo nie wiem, czy powiedziałem, przydział mieszkań do Pokrzywnej jedenaście został zakończony. Listę, listę Państwu mogę tutaj udostępnić, kto, gdzie i które mieszkanie dostał. To, panie przewodniczący, tyle w tym momencie, jeśli chodzi o, mówię, sprawy, które są związane z działaniem podczas tego miesiąca czasu.
Dziękuję za wyjaśnienia i informacje. Przechodzimy do punktu piątego. Sprawozdanie przewodniczącej Komisji z pracy Komisji między sesjami. Jest okres wakacyjny. Nie wiem, czy któraś z komisji obradowała. Nie, w takim razie przechodzimy do następnego punktu, czyli podjęcia uchwał. I pozwolicie Państwo, przeczytam pierwszą uchwałę i tu po, przy okazji poprosimy Panią Skarbnik o wyjaśnienia odnośnie tej uchwały i następnej, bo one się wiążą ściśle ze sobą, czyli ale na, na początku pierwsza uchwała. Uchwała Rady Miejskiej w Piątku z dnia trzydziestego pierwszego lipca w sprawie dokonania zmian w wieloletniej prognozie finansowej Gminy Piątek na lata dwa tysiące dwudziesty trzeci do dwa tysiące trzydziestego drugiego na podstawie artykułu osiemnastego ustęp drugi punkt piętnasty ustawy z dnia ósmego marca dziewięćdziesiątego roku o samorządzie gminnym Rada Miejska w Piątku postanawia dokonać zmian w załączniku numer jeden do uchwały numer yy, to jest czterdzieści dziewięć łamane na dwieście pięćdziesiąt sześć łamane na dwadzieścia dwa Rady Miejskiej w Piątku z dnia dwudziestego ósmego grudnia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku w sprawie uchwalenia wieloletniej prognozy finansowej Gminy Piątek na lata dwa tysiące dwudziesty trzeci do dwa tysiące trzydziestego drugiego wraz z prognozą długu. Zmiany przedstawia załącznik numer jeden do niniejszej uchwały. Para, y, paragraf drugi. Wykonanie uchwały powierza się burmistrzowi Piątku. Paragraf trzeci. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia. Prosimy o krótki komentarz panią skarbnik. Bardzo proszę.
To, jak, to ja tak króciutko. Jeżeli chodzi o te dwie uchwały, to tak, jeżeli chodzi o dochody, dochody zostały zwiększone o kwotę sto siedemdziesiąt pięć tysięcy siedemset dziewięćdziesiąt pięćdziesiąt siedem groszy. Zmniejszenie dochodów budżetu to jest kwota dwa tysiące pięćset pięćdziesiąt dziewięć złotych. Jeżeli chodzi o wydatki, wydatki zostały zwiększone o dwieście trzydzieści pięć tysięcy dwieście dwadzieścia dziewięć złotych pięćdziesiąt pięć groszy, zmniejszone o sześćdziesiąt jeden dziewięćset dziewięćdziesiąt siedem dziewięćdziesiąt osiem złotych. I teraz powiem Wam dokładnie, jeżeli chodzi o to zwiększenie. Tutaj, jak Pan Burmistrz wspomniał, kwota, dostaliśmy sześćdziesiąt tysięcy dofinansowania. To było pięć grantów po dwa tysiące zło-, po dwanaście tysięcy złotych. Jeżeli chodzi o Wkład własny, to musieliśmy do tych grantów dołożyć dwadzieścia siedem tysięcy dwieście i dlatego po stronie wydatków jest troszkę więcej. Z takich jeszcze większych zwiększeń, jeżeli chodzi tutaj o dochody, to już Wam mówię, to będzie tak. Na zadania oświatowe przyszły te pieniążki z Ukrainy, to jest kwota już mówię, dwadzieścia cztery tysiące trzysta osiemdziesiąt osiem tysięcy. Dostaliśmy też na zadania zlecone na zakup podręczników czterdzieści siedem tysięcy siedemset dwadzieścia siedem i jeżeli chodzi o środki pomocy społecznej czterysta jedenaście złotych. Pozostałe zwiększenia w dochod-, dochodów to wynikają na przykład, zwiększyłam na przykład wpływy z odsetek, dlatego że po prostu było większe wykonanie niż plan. To będzie w podatku, w podatku rolnym od nieruchomości. Zwiększyłam odsetki, zwiększyłam jeszcze odsetki o czternaście tysięcy w siedemset pięćdziesiąt osiem czternaście. Ta kwota to wynika z tego, że mieliśmy lokatę. Ulokowaliśmy milion złotych i tutaj wpłynęły nam pieniążki z lokaty czternaście tysięcy złotych. Pozostałe zwiększenia są z tytułu, z tytułu oświaty i wycho-, wychowania. Po prostu tutaj dochody, które przekazuje mi szkoła, są większe, zostały, no jest większe, było większe wykonanie niż plan. No i tutaj zwiększyłam odpowiednio wpływy z różnych opłat o dziesięć tysięcy i wpływy z różnych dochodów o pięćset złotych. Jeżeli chodzi o zmniejszenia w, dota-, w tych, w, do, w dochodach, zmniejszyłam o dwa tysiące pięćset pięćdziesiąt dziewięć złotych. To, to, to wynika z tego, to, to jest w wydatkach majątkowych, tutaj był sprzedany samochód i ta kwota nie wyniosła pięć tysięcy, tylko tam trzy tysiące z groszami i dlatego to jest to zmniejszenie, tak żeby, żeby ten plan był realny. Po stronie wydatków, jeżeli chodzi o zmniejszenia, tutaj jak macie w planie inwestycyjnym, tutaj zwiększyła się kwota o te, o te granty, to jest czterdzieści pięć tysięcy dwieście i jeszcze przesunęłam, w, jeżeli chodzi o zmniejszenia i zwiększenia w budowie studni i w przydomowej oczyszczalni, to nie wpływa na łączne koszty finansowe, tylko to jest pomiędzy siódemkami a dziewiątkami. Dlatego, że tutaj jeżeli chodzi o przebudowę oczyszczalni ścieków, dofinansowanie będzie większe o trzydzieści tysięcy i, i przesunęłam tutaj dofinansowaniec na, na siódemkę o to trzydzieści tysięcy więcej, a zmniejszyłam na dziewiątce i to samo jest, jeżeli chodzi o, o studniach. Jeżeli chodzi o łączne koszty finansowe, tutaj to nie ma żadnego wpływu na, ani na zwiększenia, na, na zmniejszenia, to wychodzi na zero, tylko to jest po prostu, y, to jest urealniony plan pomiędzy siódemką a dziewiątką, czyli tym, co dostaniemy, a tym, co jest wkładem naszym własnym.
Nie wiem, czy ktoś jeszcze ma jakieś pytania, to proszę bardzo. A tutaj pan burmistrz mówi, że to jest stary żuk strażacki.
A właśnie, chciałem spytać.
Był przetarg, był przetarg na sprzedaż tego samochodu i, i po prostu tutaj ja, ja zaplanowałam kwotę pięciu tysięcy, dostaliśmy mniej.
Do... Dziękuję.
A jeszcze mam tutaj, jeszcze mam prośbę tutaj do, tutaj do, do, rad, do, tutaj do właśnie do, do Państwa, jeżeli mi pozwolicie, bo już po wysłaniu do Was tej informacji na sesję dostałam zmianę w dotacji na kwotę dwa tysiące osiemset dziewiętnaście złotych. To będzie zmiana składki na ubezpieczenia zdrowotne opłacane za osoby pobierające niektóre świadczenia rodzinne oraz za osoby pobierające zasiłki dla opiekunów. Jeżeli będę mogła to poprawić, to po prostu to, to włożę po prostu do tej, do tej uchwały, bo to już poszło, ta zmiana przyszła po tym, kiedy te materiały zostały do Was wysłane.
Dziękuję za wyjaśnienia. Czy ktoś z pań, panów radnych ma jeszcze pytania? Nie widzę. Przechodzimy do głosowania. Kto jest za przyjęciem przeczytanej uchwały? Bardzo proszę o podniesienie ręki. Kto się wstrzymał? Nie widzę. Kto jest przeciw? Nie widzę. Uchwała została podjęta dziesięcioma głosami. Przechodzimy do drugiej uchwały w dniu dzisiejszym. Uchwała Rady Miejskiej w Piątku z dnia trzydziestego pierwszego lipca dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku w sprawie dokonania zmian w budżecie gminy Piątek. Na podstawie artykułu osiemnastego ustęp drugi punkt czwarty ustawy z dnia ósmego marca dziewięćdziesiątego roku o samorządzie gminnym Rada Miejska w Piątku postanawia. Paragraf pierwszy, podpunkt pierwszy. Zwiększa się dochody budżetu o kwotę sto siedemdziesiąt pięć tysięcy siedemset dziewięćdziesiąt złotych pięćdziesiąt siedem groszy. Podpunkt drugi. Zmniejsza się dochody budżetu o kwotę dwa tysiące pięćset pięćdziesiąt dziewięć złotych zgodnie z załącznikiem numer jeden do uchwały. Paragraf drugi, punkt pierwszy. Zwiększa się wydatki budżetu o kwotę dwieście trzydzieści pięć tysięcy dwieście dwadzieścia dziewięć złotych pięćdziesiąt pięć groszy. Zmniejsza się wydatki budżetu o kwotę sześćdziesiąt jeden tysięcy dziewięćset dziewięćdziesiąt siedem złotych dziewięćdziesiąt osiem groszy zgodnie z załącznikiem numer dwa do uchwały. Dokonuje się zmian w załączniku numer trzy do uchwały budżetowej. Limity wydatków na programy inwestycyjne w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku. Zmiany przedstawia załącznik numer trzy do uchwały. Paragraf czwarty. Dokonuje się zmian w załączniku numer pięć do uchwały budżetowej. Dochody i wydatki gminy Piątek związane z realizacją zadań z zakresu administracji rządowej i innych zadań zleconych odrębnymi ustawami na dwa tysiące dwudziesty trzeci rok. Zmiany przedstawia załącznik numer cztery do uchwały. Paragraf piąty. Wykonanie uchwały powierza się burmistrzowi Piątku. Paragraf szósty. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia i podlega publikacji w Dzienniku Urzędowym Województwa Łódzkiego. Pani skarbnik też nam wyjaśniła i tak jak ja Państwu Wysyłałem zaproszenia. Dotyczy to przede wszystkim tych grantów, o których pani skarbnik mówiła. Przechodzimy do głosowania. Kto z pań, panów radnych jest za przyjęciem przeczytanej uchwały? Bardzo proszę o podniesienie ręki. Kto się wstrzymał? Nie widzę. Kto jest przeciw? Nie widzę. Uchwała została podjęta dziesięcioma głosami. Uchwała Rady Miejskiej w Piątku z dnia trzydziestego pierwszego lipca dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku zmieniająca uchwałę numer piętnaście łamane na osiemdziesiąt siedem łamane na dwadzieścia Rady Miejskiej w Piątku z dnia dziesiątego stycznia dwa tysiące dwudziestego roku w sprawie określenia przystanków komunikacyjnych oraz warunków i zasad korzystania z przystanków komunikacyjnych, których właścicielem lub zarządzającym jest Gmina Piątek. Na podstawie artykułu osiemnastego ustęp drugi punkt piętnasty, artykuł czterdziesty ustęp pierwszy i drugi punkt czwarty ustawy z dnia ósmego marca dziewięćdziesiątego roku o samorządzie gminnym uchwala się co następuje. W uchwale numer piętnaście łamane na osiemdziesiąt siedem łamane na dwadzieścia Rady Miejskiej w Piątku z dnia dziesiątego stycznia dwudziestego roku w sprawie określenia przystanków komunikacyjnych oraz warunków i zasad korzystania z przystanków komunikacyjnych, których właścicielem lub zarządzającym jest Gmina Piątek, zmienia się załącznik do uchwały, który otrzymuje brzmienie określone w załączniku do niniejszej uchwały. Paragraf drugi. U, u, wykonanie uchwały powierza się burmistrzowi Piątku. Paragraf trzeci. Uchwała po, podlega ogłoszeniu w Dzienniku Urzędowym Województwa Łódzkiego i wchodzi w życie po upływie czternastu dni od dnia ogłoszenia. Przechodzimy do głosowania. Kto z pań, panów radnych jest za przyjęciem przeczytanej uchwały? Bardzo proszę o podniesienie ręki. Kto się wstrzymał? Nie widzę. Kto jest przeciw? Nie widzę. Uchwała została podjęta dziesięcioma głosami. I ostatnia uchwała, którą chciałbym Państwu przedstawić. Uchwała Rady Miejskiej w Piątku z dnia trzydziestego pierwszego lipca dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku w sprawie przystąpienia do sporządzenia miejscowego planu zagospodarowania przestrzennego gminy Piątek i miasta Piątek na podstawie artykułu osiemnastego ustęp drugi punkt piętnasty ustawy z dnia ósmego marca dziewięćdziesiątego roku o samorządzie gminnym. Rada Miejska w Piątku uchwala co następuje. Paragraf pierwszy, punkt pierwszy. Przystępuje się do sporządzenia miejscowego planu zagospodarowania przestrzennego gminy Piątek i miasta Piątek. Podpunkt drugi. Granice obszaru objętego projektem planu oznaczono na załączniku graficznym stanowiącym integralną część uchwały. Podpunkt trzeci. Procedura sporządzenia miejscowego planu zagospodarowania przestrzennego oraz jego uchwalenie może być dokonane dla całego planu indywidualnie dla każdej z jego części lub dla kilku dowolnych części. Ja tylko nadmienię, że dotyczy to całej naszej gminy. Paragraf drugi. Wykonanie uchwały powierza się burmistrzowi Piątku. Paragraf trzeci. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia. Czy macie Państwo jakieś pytania ewentualnie w tej kwestii? Przechodzimy do głosowania. Kto z pań, panów radnych jest za przyjęciem przeczytanej uchwały? Bardzo proszę.
Kto się wstrzymał? Nie widzę. Kto jest przeciw? Nie widzę. Uchwała została podjęta dziesięcioma głosami. Przechodzimy do punktu siódmego. Interpelacje i zapytania radnych. Bardzo proszę, czy macie Państwo jakieś interpelacje? Nie widzę, czyli przechodzimy do punktu ósmego. Wnioski i oświadczenia radnych. Bardzo proszę, ktoś z pań, panów radnych chciałby zabrać głos? Pan burmistrz, widzę, bardzo proszę.
To znaczy, panie przewodniczący, tam jeszcze tak, to takie już ogłoszenia właściwie drobne. Yy, Powiem, że yy, dostaliśmy takie zaproszenie na dożynki wojewódzkie pana marszałka, zaproszenie na dożynki wojewódzkie, dożynki diecezjalno-wojewódzko-powiatowo-gminne, które odbędą się w dniu dwudziestego sierpnia w Paradyżu, powiat opoczyński. I tam zapraszają oczywiście i koła gospodyń, jeśli któreś z kół gospodyń, stowarzyszeń chciałoby się na tych dożynkach wojewódzkich zaprezentować, no to poprosimy o kontakt, bo są możliwości, żeby zaprezentować się na jakichś stoiskach. Można pojechać z wieńcem, chociaż wiemy, że zawsze wieńce robimy na nasze dożynki, które są tydzień później, więc z wieńcami może być kłopot, natomiast takie zaproszenie przyszło, jeśli ktoś tutaj z kół chce, to, to oczywiście prosimy o, o zgłoszenie się tutaj do, do nas, udzielimy innych informacji. I jeszcze takie, taka kwestia, sporo osób przychodzi, prosi o jakieś remonty, naprawy dróg. Szanowni Państwo, no, z przykrością muszę poinformować, że na remonty dróg nie mamy już ani złotówki w budżecie naszym na, na, tak jak powiedziałem, na remonty. Wszystkie pieniądze, które były przewidziane na ten rok na remonty dróg gminnych, zostały na te remonty przeznaczone i, i wykonane. Także w tym roku naprawdę już nic nie będziemy remontowali, naprawiali, et cetera. No chyba że nagle się coś się odpukać zadzieje nieprzewidzianego, to byśmy wtedy musieli brać pieniądze z rezerwy celowej. Natomiast tak na remonty nie ma. Ja tylko też proszę i apeluję po raz kolejny o to, żebyście Państwo nie wyrzucali kamieni, gruzów na pobocza, bo mówię, kosiliśmy te pobocza i kosiarka została parę razy uszkodzona przez właśnie gruzy i kamienie, które na te pobocza są po prostu wyrzucane, wyorywane, pozostawiane. Jest, jest po prostu problem. Jeśli chodzi o Jeszcze coś zapomniałem dodać, że jest, rozpoczął się remont w świetlicy w Piekarach. Trwa docieplanie tego budynku. Tutaj pieniądze zostały pozyskane z L G D Polcentrum. To jest kwota ponad sto tysięcy złotych i jeśli, mówię, tutaj ten temat zostanie zrealizowany, to niedocieplone praktycznie zostanie tylko Janków, ale myślę, że tą świetlicę też się nam uda termomodernizować, ponieważ tam wniosek na termomodernizację Jankowa poszedł do Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej, ale rozstrzygnięć tam jeszcze nie ma. Natomiast Piekary, mówię, prace trwają, firma weszła i działa. I prośba kolejna jeszcze, jak, tak jak o te kamienie i gruz, żeby nie wyrzucać, szanowni państwo, no, wiosna była deszczowa, porosły bardzo krzaki przy drogach, przy wyjazdach, przy zakrętach i tak dalej. Kto ma działki i posesje, niech nam też w tym pomoże, przytnie te krzaki, bo czasami krzaki wychodzą z państwa posesji, z państwa działek i przeszkadzają w komunikacji. My na tę chwilę nie mamy, tak jak powiedziałem, raz, że nie mamy pieniędzy, dwa, nie mamy ludzi do, do tych prac, bo staramy się utrzymać te tereny, które są nam podległe i żeby one wyglądały nieźle, czyli dużo jest koszenia w tym roku, bo trawa rosła jak szalona i innych spraw. Pracuję w tylko w tej chwili na robotach publicznych czterech mężczyzn, jedna kobieta i tutaj nie damy ogarnąć tych wszystkich tematów, które wy byście chcieli, żeby, żeby ogarnąć. Nie ma też dodatkowych pracowników z Powiatowego Urzędu Pracy, nie ma dofinansowania. Dostaliśmy tą piątkę na wiosnę, chcieliśmy złożyć kolejne wnioski na wsparcie, żebyśmy mieli jeszcze kilka, kilka innych osób do pracy. Nie ma pieniędzy Powiatowy Urząd Pracy na to, żeby pracowników nam tutaj dołożyć. Także tak to na tą chwilę wygląda. Czasami w roku żeśmy zatrudniali w, w, w latach bogatych, można powiedzieć, około dwudziestu do dwudziestu pięciu pracowników do robót publicznych. Mogliśmy pewne sprawy ogarniać, natomiast, tak jak powiedziałem, na tą chwilę mamy tylko, tylko piątkę i na więcej się raczej nie zanosi, żebyśmy to, żebyśmy mieli tutaj zwiększoną ilość tych, tych, tych osób do pracy. No to, to tyle, jeśli chodzi o sprawy. Na, na koniec mogę Państwu powiedzieć, że, że dwudziestego czwartego lipca dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku Sąd Apelacyjny w Łodzi oddalił apelację miasta Łęczyca od wyroku z dnia dwudziestego piątego stycznia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku Sądu Okręgowego w Łodzi, który zasądził od miasta Łęczyca na rzecz Związku Międzygminnego Bzura dosyć dużą Kwotę, nie chciałbym tutaj tej kwoty czytać, radnych oczywiście zapoznam, bo jest to, nie wiem, czy Łęczyca to publikowała, czy nie, nie chciałbym być tutaj wychodzić przed pana burmistrza z Łęczycy za podawanie tutaj kwot wraz z ustawowymi odsetkami za opóźnienie i kwotę z tytułu zwrotu kosztów, jest to kwota niebagatelna. Wszystkie sprawy, jakie były prowadzone przez Związek Międzygminny Bzura, zostały wygrane przez Związek Międzygminny Bzura. Przypomnę, że rzecz dotyczy budowy zakładu zagospodarowania odpadów w Piaskach Bankowych. Można się do Piask Bankowych przejechać, zobaczyć, jak to wygląda. Skręcając, jadąc na, do kościółka w Oszkowicach, z lewej strony mamy drogę, która zaprowadzi nas do tegoż miejsca. Jest to naprawdę miejsce jak najbardziej wskazane pod ten zakład zagospodarowania odpadów. Widzimy, widzimy, co się dzieje w kraju. Płoną nielegalne składowiska odpadów, a nam się nie chce dać zgody na budowę zakładu zagospodarowania odpadów legalnego z korzyścią dla wszystkich mieszkańców dziewiętnastu przynajmniej na tą chwilę samorządów, na którym, które ten związek zrzesza. Jest to rzecz dziwna. My w tej chwili tam robimy, co możemy. Mamy wodę, mamy prąd, wybudowaliśmy drogę wewnętrzną, fundamenty były wybudowane, tylko no cofnięcie niestety niesłuszne decyzji pozwolenia na budowę powoduje to, że tkwimy w takim marazmie, a firmy śmieciowe dyktują nam warunki, śmieci gdzie indziej płoną, trujemy się nawzajem, a zgody na coś, co byłoby pozytywną rzeczą, nie ma. Ale obok tego naszego przyszłego, mam nadzieję, zakładu zagospodarowania odpadów, firma Varitex buduje kompostownię. Jak ktoś by się chciał przejechać do Piask Bankowych, po, powiedziałem, jak tam dojechać, można sobie zobaczyć, jak to wszystko w tej chwili wygląda. Więc prywatny może, samorządy nie. Dziwne, ale prawdziwe. To tyle, panie przewodniczący.
Dziękuję. Czy ktoś jeszcze chciałby zabrać głos? Nie widzę. Czyli przechodzimy do punktu ostatniego. Ogłaszam zakończenie dzisiejszych obrad. Dziękuję Państwu, a zarazem bardzo proszę o pozostanie jeszcze, przedyskutujemy sprawy związane, o których pan burmistrz wcześniej powiedział. Jeszcze raz bardzo, bardzo dziękuję za przybycie. Nietypowo w okresie wakacyjnym spotkaliśmy się, żeby przesunąć te środki na tak zwane granty sołeckie. Jeszcze raz Państwu za obecność bardzo, bardzo dziękuję. Dziękuję naszym gościom, obsłudze i tym, którzy nas oglądali. Dziękuję bardzo.